Najświętsza Rodzino, której pomocy wzywamy w naszych rodzinach, zamieszkaj między nami, błogosław wszystkie rodziny świata i spraw, żeby ich życie było odbiciem Twego życia na ziemi.
Szczęść Boże, witajcie w ostatnim dniu nowenny przed Świętem Świętej Rodziny. Dzisiejsze słowo jest kontynuacją wczorajszej perykopy o ofiarowaniu Jezusa w świątyni i o proroctwie Symeona. Dzisiaj spotykamy Annę prorokinię, która w momencie, kiedy wnoszono Jezusa, chwaliła i sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Była wdową i liczyła sobie osiemdziesiąt cztery lata. Komentatorzy biblijni widzą w Annie obraz Izraela wdowy, o której pisał też prorok Izajasz, wdowy, która oczekuje na swojego opiekuna. I właśnie dzisiaj Anna ogłasza całemu narodowi wybranemu, że nadchodzi Bóg, nadchodzi oblubieniec, który na nowo chce przygarnąć Izrael, który chce sobie uczynić z niej na nowo małżonkę. Dalej Łukasz nas przynosi już do, do Nazaretu. Wcześniej jeszcze pisząc o tym, że Maryja i Józef byli posłuszni wobec prawa pańskiego. Pisze to już kolejny raz. Myślę, że warto zwrócić na to uwagę, bo pokazuje to, że Maryja i Józef byli sprawiedliwi, byli bardzo hojni, bezinteresowni wobec, wobec Boga, wobec prawa Bożego, mimo że doświadczali ubóstwa. Myślę, że warto sobie dzisiaj zadać pytanie, na ile ja jestem hojny, na ile jestem hojna wobec Pana Boga, pomimo mojego niedostatku, pomimo mojej ułomności, mojej słabości. Wydaje mi się, że to, że Łukasz tak wszystko zamyka, to życie Nazaretu zamyka w jednych, dwóch zdaniach, jest po prostu zaproszeniem. Jest zaproszeniem do tego, żeby wejść w prostocie serca do tego domu w Nazarecie, żeby poprosić Maryję i Józefa i Jezusa, żeby nam pokazali ich codzienne życie, ich relacje, ich wzajemną miłość, byśmy w tej prostocie serca mogli z nimi i przy nich po prostu być.
Intencja. Za naszych braci i siostry w całym świecie. Istnieje szeroki krąg rodzinny, rozciągający się poza granice rodziny, do której należymy. Jest nim wielka rodzina ludzka, obejmująca cały świat. Jezus jest naszą drogą, prawdą i życiem. W Nim wszyscy jesteśmy zjednoczeni.
Módlmy się. Boże, Stworzycielu świata i wszystkich ludzi, spraw, byśmy nigdy nie koncentrowali się egoistycznie na sobie, ale byli świadomi tego, że należymy do wielkiej rodziny ludzkiej. Daj nam zrozumieć, że jako członkowie tej samej rodziny wszyscy jesteśmy równi przed Bogiem. Każdy z nas posiada dary, którymi winien się dzielić, podobnie jak to czyniła Najświętsza Rodzina. Obyśmy byli hojni w dzieleniu się z innymi tymi dobrami, zarówno materialnymi, jak i duchowymi. Wtedy naprawdę będziemy mogli razem budować lepszy świat. Prosimy o to za wstawiennictwem Najświętszej Rodziny z Nazaretu, Jezusa, Maryi i Józefa Świętego, wzoru wszystkich rodzin chrześcijańskich. Amen.